Rozdział dwudziesty szósty. Korab uczyniony przez Noego na rozkaz Boży jest we wszystkich swoich szczegółach przepowiednią o Chrystusie i Jego Kościele. Bóg rozkazuje Noemu, człowiekowi sprawiedliwemu, jak świadczy prawdomównie Pismo Święte, doskonałemu w rodzaju swoim, nie w takim oczywiście stopniu doskonałości, w jakim będą obywatele Państwa Bożego w onej nieśmiertelności, która ich równymi uczyni aniołom Bożym, lecz tylko o tyle doskonałemu, o ile mogą być ludzie doskonali w tej tutaj pielgrzymce, ażeby zbudował korab, w którym Noe wraz ze swoimi najbliższymi, a więc żoną, synami i synowymi i ze zwierzętami, które na rozkaz boski weszły do korabia, mógł być ocalony od zagłady potopu. Wszystko to było niewątpliwie obrazem proroczym pielgrzymującego w tym świecie Państwa Bożego, czyli Kościoła, ocalonego również przez drzewo, na którym zawisł pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Same te wymiary korabia, długość, wysokość i szerokość jego oznaczają ciało ludzkie, w którego istocie pośrednik przyjść miał wedle obietnicy i przyszedł. Długość mianowicie ciała ludzkiego od czubka głowy aż do podeszwy jest sześć razy większa od szerokości, którą liczymy od boku do boku, a o dziesięć razy większa od wysokości albo raczej głębokości czy grubości, która jest w człowieku leżącym od pleców aż do brzucha, czyli że gdybyś zmierzył człowieka na wznak albo na twarz leżącego, to długość jego od stóp do głów będzie sześć razy taka, jak szerokość od boku jednego do drugiego, a dziesięć razy większa niż wysokość jego od ziemi. Stąd korab Noego miał trzysta łokci długości, pięćdziesiąt szerokości, a trzydzieści wysokości. Korab miał drzwi w boku swoim, jest to zaiste owa rana zadana ukrzyżowanemu, gdy włócznią bok jego przebodzono. Przez nią bowiem wchodzą przybywający doń, bo z niej wypłynęły sakramenty, przez które wierzący wtajemniczają się. To, że z belek czworograniastych rozkazano korab budować, oznacza stałość w życiu świętych, bo czworogran na którąkolwiek płaszczyznę obrócisz, stać będzie równo. Podobnież wszystkie inne szczegóły, o których się mówi w opisie budowy korabia, są znakami różnych rzeczy dotyczących Kościoła. Lecz teraz wyliczanie tego byłoby zbyt długie, zresztą już żeśmy to uczynili w dziele napisanym przeciwko Faustowi Manichejczykowi, który zaprzeczał, jakoby w księgach Hebrajczyków było cośkolwiek prorokowane o Chrystusie. Jest to co prawda możliwe, że ktoś trafniej od nas, a od tego kogoś znów ktoś inny jeszcze trafniej te rzeczy wyłoży. Byleby jednak wszystkie te rzeczy, o których mówimy, zastosowane były do rzeczonego państwa Bożego, które na tym tu marnym świecie niby wśród potopu pielgrzymuje. Wtedy tylko wykładający zbyt daleko nie zboczy od myśli tego, który te rzeczy spisał. Gdyby ktoś na przykład te słowa Pisma Świętego: na dole we dwa piętra i we trzy piętra uczynisz go, chciał rozumieć nie tak, jak ja o tym powiedziałem we wspomnianym dziele, mianowicie, że Kościół ze wszystkich narodów złożonych nazywa się dwupiętrowy z powodu dwóch gatunków, dwóch gatunków ludzi, to jest ludzi obrzezania i nieobrzezania, których apostoł w inny sposób nazywa Żydowinami i Grekami. Trzypiętrowy zaś, że z trzech synów Noego po potopie wszystkie narody powstały. To może ktoś i co innego przez te słowa rozumieć, byleby się to wierze nie sprzeciwiało. Bo ponieważ chciał Bóg, aby nie tylko na dole korabia były mieszkania, ale i na górze, i te nazwał na dwa piętra, i jeszcze na wyż, wyższej części od tej wyższej, i te nazwał na trzy piętra, żeby od samego dołu ku górze trzecie powstało mieszkanie. Można by więc przez to rozumieć owe trzy cnoty zalecane przez apostoła: wiarę, nadzieję i miłość. Można by również jeszcze snadniej ten trojaki plon ewangeliczny, trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny, rozumieć i przez najniższy plon czystość małżeńską, dalej miłość wdowieńską, a przez ten najwyższy dziewiczą, a może jeszcze jaki lepszy zgodny z wiarą wykład państwa tego świętego obmyśleć by się dało i przedstawić. To samo powiedzieć można i o innych rzeczach, które tu wykładamy, bo czy je tak, czy owak roztrząsać będziemy, wszystko to do zgody z wiarą katolicką musi być dostosowane.